Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Chowanego. E, tak, było już trochę tych odcinków z Chowanego, dzisiaj przyszła pora na kolejny odcinek. Ze mną dzisiaj są moi młodsze rodzeństwo, Leon i Antek, przywitajcie się.
Elo!
Cześć!
Elo.
To jest właśnie moje rodzeństwo, Leon przestanie klepać się w kolana. E, I ogólnie e, dzisiaj oni będą mi wymyślali kryjówki Chowanego i jeżeli wymyślą taką kryjówkę, że mnie nikt nie znajdzie, to uwaga, dostaną ode mnie pięć złotych.
pięć złotych.
Ja wiem, nagroda nie jest jakaś spektakularna, ale ogólnie...
Nieprawdziwe.
E...
Ja, jakie nieprawdziwe? Co ty gadasz?
No dostaniesz pięć złotych.
Prawdziwe.
No tak. Oni aż nie dowierzają, że ta, takie dobre nagrody są w dzisiejszym odcinku. Poddasze. Lubię tą mapę bardzo i mam nadzieję, że ja nie będę. Mam trzy przecinek trzynaście procent szans, że będę ja, więc jak ja będę, to po prostu ja już nie wierzę, kochani, w nic. Dobra, jest jakieś siemanupki, e, więc spoko. Mamy teraz czas na ukrycie się. Pierwszą kryjówkę wymyśli mi Antek. Jesteśmy na poddaszu, więc wymyśl mi kryjówkę. Pokażę ci zaraz całą mniej więcej mapę i będziesz mi wym- musisz mi wymyślić kryjówkę, żebym się schował. Jesteśmy tutaj i pokażę ci teraz, jak wygląda kryjówka. Antek mi powie, gdzie mam iść, ja tam pójdę.
No dobra.
Gdzie mam iść?
Yy, do skrzynki.
Do, tu, do tej?
No.
Ale tam jest właśnie Antek ten.
Co?
No, tam mnie od razu znajdzie.
Czemu?
No bo przecież tam się respi.
W skrzyni.
No przecież tam jest. Gdzie mam iść? Mo- można iść po drabinie.
To po drabinie na razie idź.
Po drabinie mam iść na razie, tak?
No.
I, na, i, i potem wymyślisz, tak?
Czemu ty jesteś taki mały?
No bo to jest taka, taka gra, Leon. I ogólnie...
A ten zabójca jest duży?
No nie, on jest taki jak ja.
Aha.
Dobra, poszedłem po drabinie, jestem teraz na takim jakby poddaszu i musisz mi wymyślić teraz, gdzie mam się schować, bo naprawdę...
Pójdź tędyk.
Tędy!
Tędyk.
Nie mówicie tędyk. Ała, moje... No to się już kończy, tu mnie znajdzie.
Kurczę. Na lampę by można było wskoczyć jakoś.
No właśnie, chyba by się nie dało. Tak mi się wydaje, aczkolwiek jakby tam...
Nie, no chyba za daleko.
Nie, za daleko, na sto procent za daleko, dobra, no ale... Można byłoby w sumie iść jakby tam. Czy tam, mogę tam iść? Tam jakby na tą deskę?
Tak.
Mogę? Tak?
Tak.
Musimy wymyślić kryjówkę. Można za obrazem.
Ale to by była słaba kryjówka.
Niby tak. Niby tak. A będą się przemieszczać, jeżeli...
Że, a tu by się dało chyba wskoczyć. Nie.
Na lampę?
No. Nie.
Nie, za daleko chyba. Czekajcie, przetestuję skok.
Może by się, może by się było ten.
Dobra, czekajcie, ja, ja to obliczę sposobem matematycznym, jak wejść.
To on nie był zabójcą?
On jest... Ej. Ale mi się teraz przykro zrobiło. Antek, nie wygrywasz. Bardzo mi przykro.
Bo ja jeszcze nawet nie powiedziałem kryjówki twojej.
No powiedziałeś, że mam iść tam, no, no ale on już znalazł, no tak.
On jest zabójcą?
Jest, kochani, zabójcą, ale ogólnie dobrze gra, bo już pięć osób zabił, a mam mało czasu. Więc ja back to home, bo nie będziemy tyle czekali, więc wejdziemy sobie na inny serwer. Yy, czekajcie, o, tu jest to. Jakiś mój friends tu gra, jaki to jest friends? Tu żaden, <laughs> aha. Dobra. Yy, gramy w tutaj, yy, jeszcze raz wejdziemy na serwer, żeby tutaj czekać jak najmniej. I teraz kryjówkę wymyśli mi Leonek. Leo.
Ja wymyślę.
Leonek mi wymyśli teraz kryjówkę. I Leon, już wiesz, o co chodzi?
No.
Jakie masz wymyślić kryjówkę? No niestety Antek nie wygrywasz pięć złotych. Chyba że będzie jeszcze jedna runda i zrobimy po prostu dogrywkę i będziesz mógł jeszcze jedną wymyślić i będziesz mógł wygrać to pięć złotych. Dobra, teraz Leon, jeżeli...
Mogę jeszcze raz wymyślić.
Jeżeli Leon wymyśli dobrą kryjówkę, to on dostanie pięć ziko. A jeżeli nie dostanie pięć ziko, to nie płacze, bo może zawsze wygrać. Dobra, czekamy, jak będzie tutaj jakieś wybieranie mapy, dobra. Kiedy będę, będzie... O! Ej, szybko poszło. Dobra, jakiś krill g h k. Dobra, Leon mi... Nie wiem, jaka mapa jest w ogóle, ale Leon mi wymyśli kryjówkę zaraz na tej mapie. Dobra, gramy, niech, się, niech to się w ogóle najpierw załaduje, halo.
Jesteś w niebie.
Czy on ma... Jezu, już myślałem, że nie żyje. Dobra, jesteśmy w takim pokoju i Leon mi wymyśli, gdzie mam się schować. Leon mógł, gdzie mam się schować.
Mm, można na parapecie?
Jaki to jest półka, Leon.
A półka?
Ale szybko, bo czterdzieści sekund mamy jeszcze na ukrycie się, zaraz wyjdzie. Szybko, szybko.
Na półce. Na półce.
Ale on tu wyjdzie, Leon, od razu.
Aha.
<laughs> Dobra, czekaj, na półce, tak?
To... No. Bo tamten gościu tam wszedł.
Dobra, ja muszę tutaj w ogóle... A mamy dwadzieścia sekund tylko na ukrycie się, lol. <laughs> Moje, moje ulubione nowe słowo. Lol. Ej, nie, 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 nie. To nie może... Ej, siedemnaście sekund, ja szybko uciekam stąd, Leon.
Szybko uciekaj.
Tu trzeba, tu trzeba.
Ja bym poszedł na razie tutaj jakoś tak, o, żeby on nas nie widział.
No.
Jakby tutaj wejść, pod biurko jakby. Idę tam, gdzie ten gość, lol. Lol.
Jezu, nie idź tu.
Zobaczcie, wygląda bezpiecznie. Kryjówka bezpieczna.
Ale on ci mówi, żebyś tu nie szedł.
On pewnie...
No to.
Mam tu nie iść?
No.
Ma, no masz tu.
Poczekaj, Leon, bo on jest... Yy... Musimy poczekać, aż się oddali i mi wymyślisz kryjówkę, dobra.
No.
Jest na razie sto dwadzieścia stóp ode mnie i trochę się zbliża.
Nie można go podejrzeć jakoś?
Już zabił dziesięć osób.
Nie, to są jeszcze przetrwałe osoby. Na półkę Leon?
No.
Ale poczekaj, bez...
Strasznie.
Strasznie blisko jest.
Ile?
sześćdziesiąt metrów od nas, teraz jest dziewięćdziesiąt sześć. Nie wiem, gdzie on jest. sto cztery, trochę się oddala jakby.
Z dziesięć metrów.
Ej, boję się, nie wiem, gdzie on jest.
Masz kolegę. Zbliża się chyba. No, zbliża się.
Jest, jest osiemdziesiąt cztery od nas, wy nie widzicie za bardzo.
No, ja widzę.
Jest dziewięćdziesiąt sześć, dobra, trochę się oddala. Znowu się przybliża, więc ja wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie mamy iść, trochę się boję. Idę tutaj za tą książkę. Idę, idę tam, tam, tam gdzie mi Leon kazał.
O, to
To on jest zabójcą?
Nie, tam jest, na, na, na tej kanapie jest zabójca, on się tak świeci.
chyba It to jest zabójca.
Za książkami się schowam. Ok, Leon?
No.
Czy to dobra kryjówka? I tu poczekamy i zobaczymy, czy Leon zgadł kryjówkę, w której mnie nie znajdzie. Czekamy tutaj, Leon, ja się już nie przemieszczam. Zobaczę sobie tylko jak jakiś tutaj podglądzik. Jest tutaj.
Gdzie?
Tutaj jest zabójca.
Jo.
Czekajcie, bo się mega boję teraz tutaj.
Ile metrów?
Jest sześćdziesiąt siedem aktualnie metrów od nas, ale jakby on poszedł na dół, jest tutaj teraz, nie wiem, czy go widzisz tutaj. Tutaj, tak się świeci trochę. Widzisz? Tam jest. Więc zobaczymy, czy on nie zgadnie tutaj. Ale był mega blisko, on był przed tą książką, a ja byłem za książką, ale teraz jest dwieście trzydzieści osiem stóp od nas. Więc jest mega, jest, jest mega dobrze na razie Leon. Więc na razie masz duże szanse, żeby wygrać pieniążki. Nie wiem, ja się teraz czuję, kochani, jak jakiś mister Beast rozdaje pieniądze. <laughs> Co prawda mister Beast rozdaje pięć milionów, ja roz-, rozdaję pięć, pięć złotych.
Mm, kochasz mister Beasta?
<laughs> Co?
mister Beasta kochasz.
Jak mi dam nowy telefon, to tak. <laughs> Nie żartuję. <laughs> Niech mi mister Beast da nowy telefon, to będę, to zasubskrybuję wszystkiego kanału, bo na razie subskrybuję tylko jeden.
A ile ma kanałów? dziewiętnaście?
Nie wiem, ile ma kanałów i szczerze gigla mnie to, no ale on ma chyba dużo. Bo jest mister Beast Shorts, jakiś mister Beast dwa, więc mister Beast daj mi iPhone'a, to będę, mm, to będę subskrybował wszystkie kanały. <laughs> I cię wypromuję. <laughs> Nie żartuję. Okej, to oczywiście żart, bo się zachowałem teraz jak taki e- ego top. Ale dobra, rozdaję pięć złotych. Jestem takim e, chłopaki e, polskim mister Beastem. <laughs> pięć złotych do wygrania. Dobra, to jest dużo, tak? pięć złotych zawsze coś. Dla mnie to jest duża stawka, bo...
A prawdziwy?
No tak, a czemu sztuczne miałbym ci dać?
Ten
Co, sztuczne?
Janek, Janek, ale papierowe.
No nie ma papierowych.
Nie, nie ma papierowych pięciu złotych.
I robię tylko dziesięć złotych. Tylko ten.
Dopiero dziesięć. Dobra, no zostało czterdzieści dwie sekundy do końca, więc masz bardzo dużą szansę, żeby wygrać pięć złotych. Zaraz chyba wygrasz. Chyba że mnie zaraz znajdzie, no ale to, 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 to różnie bywa. I jeszcze Antek zagra jedną rundę i ty zagrasz jeszcze jedną rundę, żeby było, było spoko.
Uczciwie.
Żeby było spoko, żeby było, wiecie...
No ale, ale już pewnie wygrasz to pięć złotych na stówę.
Co?
Banknota wygrasz.
Leon, Leon już raczej wygrasz, nie? Jest, bo jest pięćset osiemnaście metrów od nas, nie? To jest mega, mega dużo. Nie, że to jest... Że jest tyle stóp od nas, czy...
E, a gdzie są sekundy te?
Zdobył pięć osób.
Tutaj.
osiem.
Wow!
Zabił pięć osób. Nie wiem, czy widać tutaj, ile osób zabił.
I wygrasz, Leon. Gratuluję. pięć złotych.
Raczej wygrasz, nie?
No wygrał.
Wygrałeś, brawo, piąteczka.
Ja nie wygram w życiu.
Pokonałeś Antka, teraz Antek zagra kolejną rundę, ale żeby zobaczyć, czy Antek wygra ko- kolejną rundę, musicie zostać do jutrzejszego odcinka.
Na pewno wygram. Tak, wygram.
I w jutrzejszym odcinku się już dowiecie, czy Antek wygra te pieniądze, czy Antek nie wygra pieniędzy. No niestety Antkowi w pierwszej rundzie nie poszło, ale to zobaczycie już, kochani, w jutrzejszym odcinku. Także subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki do góry, a my będziemy się widzieli w jutrzejszym odcinku Schowanego. E, jeszcze raz zapraszam was wszystkich na Instagrama oraz Twittera, chyba że teraz ja będę e, szukał, no ale raczej nie. Więc widzimy się, kochani, jutro i dziesięć minut jest, pa!
No i